Siemanko, siemanko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w odcineczku z Crystala. Dzisiaj pokażę wam fajne miejsce, bo że już je znŏcie, ale kto nie zna, to mu się na pewno przyda. Bierzemy Ankylo. No, wystarczy jakiś Argent na waga dobry. Ankylo i wio, nie? Pokażę wam, kaj najlepiej farmować polimer i przy okazji miodek. Znaczy w sumie no, najpierw miodek, a polimer wylatuje przy okazji też. Nie. Ale fajny sposób jest, no. Tam można nafarmować. Najlepiej w dwie osoby w sumie to robić, bo wtedy jedna siada na Argenta, jedna siada na Ankylo, no i łapiecie tego kogoś z Ankylo, no i farmujecie we dwójka. Tak jest szybciej, nie? Jak macie dwie osoby, to polecam sposób we dwoje robić. Tu se mogę ciapnąć? No tu nie, bo tu karno. To się na mnie zagroło. Lecicie na ten Red Forest tutaj. <clears throat> To są kordy około... Czekajcie, bo ślepi mnie mapa. Czy się pali mi po mapie. 30 na 30 to są około kordy. Zaraz wam pokażę na GPS-ie. Musimy jeszcze stamina złapać. Chcecie szmary, to dostaniecie szmary. Taki problem to nie problem. To mogę powyciepywać wszystko. Zostawiamy ino troszkę mięsa. Skóra też może być dobra. <clears throat> Stamina już mam. Lecimy dalej. Nie? No, to jest fajna taka miejscowa. Znaczy fajna miejscóweczka. No, tam jest jaskinia. I to jest w sumie jeden taki dupny ul po prostu. Taka jaskinia, nie?
Ula i tam jest pełno tych małych ulów. Możecie sobie tu też zapewne oswoić ta królowo. Ale tutaj się nie opłaca moim zdaniem. Jeżeli tu jest takie miejsce do farmowania, to ja bych nie oswajał, bo za wolno to idzie po prostu, nie? Będziecie zbierać, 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 a tego ula końca widać nie będzie. To jest dużo szybsza metoda. Muszę się wznieść trochę, żeby jakiś tylakoleo na mnie nie skoczył zaraz. Bo będę miał ostatni zeskok bez pasów. No, miałem nagrać szybciej w ogóle ten odcinek, ale też kurde z tym zębem. Nie umiem nawet dziuba otworzyć prawie. Dobra, tego Ankela mogę tu zostawić i no, ja pokażę kordy. Jest wejście pierwsze do tej jaskini, bo no ja zawsze lecę tędy, no bo od mojej strony bazy jest, nie? Więc tu mi pasuje wejście. Ale tu jest u góry. Tak samo jest wejście na szczycie tego ula. Tu już jakiś teleport, pamiętam, stoi chyba. Jakaś postawili tu teleporta. Nie widzę go. No nie wiem. No dobra, ale mniejsza o ten teleport. Tu macie wejście do tej jaskini. To są koordynaty dokładnie 31 na 31,3 na 31 i 0. <clears throat> Czyli 31 na 31 może być, nie? Nic nie było. Idę na to platforma. Może już mam sam efekt. Farmowanka, czekaj, to było tu, nie? Ta platforma. Ja, bo tu jest ta chatka tako. No, nie trafiłem. Przycięło mnie troszkę, bo że lag jest. Nie, nie ma. Czemu go nie chciał złapać? Dobra. To wio. Go inside. No. Także wbijamy na impreza do ula. Tu macie ten ul cały. Fajnie to wygląda ta jaskinia, mi się tak podoba. Super jest. No i tutaj wystarczy, że se kaś ściepniecie tego Anki i możecie sobie nim tutaj farmować. No i przeciepujecie po prostu do tego, nie? Do Argentavisa potem. A jak we dwójka, no to ino patrzycie, co was interesuje. Tam nie będziecie mieli tego limitu przedmiotów, nie? Po prostu w ekwipunków i wyrzucacie na przykład miód, a polimer se zostawiacie, nie? Jest jakiś misio, żeby nas nie atakował, to se tu najwyżej zbieramy trochę miodku.
Tu jest, nawet sporo jest ta jaskinia, no. Fajnie tu jest. Tu jest na dole takie jeziorko też. Osobiście jeszcze nie sprawdzałem, ale słyszałem, że tu jest bardzo dużo pereł. W tej wodzie tam. Białych pereł, nie, żeby nie było. Żadnych nie słyszałem na razie. Żeby stąd, no. Ale dobra. Ściepujemy tego. Żeby był na pasywie. Dobra, on ma pasywny. Musisz mieć neutral. <clears throat> Na wszelki wypadek. No, bo mogą was zrzucić, nie? Ale widzę, że coś klawiatura mi szwankuje. Pasywny. Cyk. O, tu macie te ule, nie? Normalne co są. Patrzcie. Ciach. A i w tym miodzie jak będziecie chodzić, to on zwalnia, nie? To też tam jest właśnie ta stopa z tymi strzałkami w dół. By się ktoś zastanawiał dlaczego. No tu nawet nie trzeba się obawiać właśnie tych pszczół, nie? Bo to Anki je rozwali na strzała. Kurde, teraz będzie słodki ankylozaur. No i tu se farmujecie tak jak solo, no to musicie ino uważać na misie, nie? Żeby tam coś z misiem. Zależy jaki też level ma misiek. Ale Anki powinien sobie poradzić. No i patrzcie, jak miodku nie chcemy. Ja miodu stąd nie muszę brać, ja go wyrzucę prawie cały. Zostawię sobie tylko tyle, bo reszta i tak polimer. Zobaczcie, przejechał tylko ile? 3 ule rozwaliłem? 4? Ile mam staków tego polimeru organicznego, nie? To jest, godem wam, najlepsze miejsce, jakie żech widział osobiście do farmowania organicznego polimeru, nie? Nie opłaca się tu latać na żadne pingwiny, nie opłaca się tu kombinować właśnie, nie wiem, z ulem, ewentualnie jeszcze ślimoki, ale to musielibyście ich mieć, nie wiem, z 10 minimum, nie? To takie minimum na serio, bo to mniej się po prostu nie werci, nie? Żeby wam polimer robił, bo ślimak robi na jedna minuta robi jeden cement, a na godzina robi jeden polimer organiczny. Polimer tam jest chyba w staku po 20 może być. Ja nie? Dobrze, dobrze godam. Ja, bo to jest po 20. No to on robi co godzina jeden, nie? To po 20 godzinach będziecie mieli dopiero 20, więc no nie opłaca się trochę, za mało. 10 ślimoków to by trzeba ich było mieć ze 20-30, żeby to jakoś miało sens, ale to i tak lepiej jest tutaj przylecieć na krystalu. Darmowa mapa to jak ktoś gra na oficjalu, to kurde, lepiej się tu przenieść, przylecieć po ten, niż się fanzolić z tym. No.
Gdyby Ankylo miał możliwość farmowania tak jak Doe, że załączy się Wandering, nie, i on wtedy sōm bije, to by było super, ale to jest niestety dostępne tylko z modem. A że gram na oficjalu, no to sie mogã. Ale tak jak godōm, to jest najlepszy sposób tutaj w dwójkę sobie przylecicie, weźmiecie sobie, nie wiem, ze dwa, trzy Argentavisy. Na waga tam już zrobione delikatnie, znaczy delikatnie, no najlepiej na waga, nie? Tam więcej jakby dać punktów. I możecie tutaj spokojnie wyfarmować całą ta jaskinia, nie? No, za jednym razem. A to się ile respi? Chyba co 15 minut, co pół godziny tam ma respawn to wszystko. Więc jest to na serio jedna z najlepszych miejscóweczek, które ja widział osobiście, które mi też pokazali. No. Mam nadzieję, że wam się spodobŏ miejscóweczka, jak ktoś nie znał. Polecam, polecam na Crystal. No nawet nie wiem, jak na innych mapach mamy, nie? O, patrzcie, ul w powietrzu. <laughs> Nieźle. Nawet jak na innych mapach tam mamy jakieś bazy czy coś, nie? No to jak gramy powiedzmy teraz na Genesis więcej, bo tam breedujemy dinozaury, no to i tak przylatujemy tu po polimer organiczny, nie? Przenoszymy się i no cyk, cyk i mamy. No i to też najlepiej, żebyście wiedzieli, ile potrzebujecie, bo polimeru nie możecie jakoś przechowywać tam super w lodówkach, tam no, chyba do wędzarki można włożyć. No, ale to też jakoś tam szału nie ma. Choć to nie ma żech pewien, czy do tej wędzarki to działa. Ale najlepiej go wykorzystać od razu, nie? Żeby się przerobił. Jak zaś braknie czy coś, to zaś lecieć, jak macie coś do craftowania. Tu jakaś mamy baza, nie? Yep, ale ja i tak muszę wylądować. Staminy zaraz nam braknie. <laughs> Ankylo idzie do tyłu, nie? <laughs> To nie jest. <laughs> Dobre to było. Czasem mnie te dinozaury zaskakują. Przelecę, nie tam. Także no. Mam nadzieję, że spodobał wam się sposób. No, dolecę do bazy. Dokończę odcineczek. O, fajne anki też, spoko. Jakiś Bronto. O, pomarańczowo-niebieski, ja, czerwono-pomarańczowo-niebieski, ale ładny jest. Lubię jeszcze takie ma fioletowe, czy to takie purpurowe na tym, czy tym niebieskim. Ładny ten Brontuś. Fajny, fajny, no. Farbki ładne mŏ, podoba mi się.
No, a my sie tu rozłożyli, nie? Przy tym jeziorku. Tu też w tym jeziorku. To one jest... No dobra, zobaczymy se na tym. One jest 40, 40. Będziecie już widzieć, jak tu będziecie. Jest też dużo pereł w tym jeziorku, także jakbyście chcieli, też to możecie zbierać tutaj, bo też fajna miejscóweczka. W całym jeziorku są te perły, nie? No, jest kryształ, kamień, obsydian nawet tu jest. Tu serwis, nie? A nie zamawiali my. Tu jeszcze baza stoi, ale jeszcze trzeba dobudować dach. <clears throat> I potem jeszcze reszta tam w tamta strona już pójdziemy z bazą. A to zniknie, tu będzie coś innego, ale to zobaczycie w następnych tych, jak to się tu przekształca. No, także patrzcie, na taki krótki czas farmowania tam samemu co byłech, no to ile żech przywiozłech tego? 640 organicznego polimeru za rozwalenie, nie wiem, czterech uli, pięciu, coś w tym stylu, więc no nie znajdziecie chyba lepszego sposobu moim zdaniem. No i to tyle. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że się wam podobał odcinek. Będę wam jakieś tam kolejne rzeczy nagrywał, co będę uważał, że mogą się przydać, czy coś komuś. No, także jakby coś chcieliście konkretnie, żebych nagrał, to też piszcie, nie? To fajnie by było wiedzieć, co byście chcieli zobaczyć. No, a jŏ leca, wracam na Genesis, bo tam kecale mamy wyklute, więc do usłyszonka na streamie i do zobaczonka w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siemano.